Siema, jestem Botuseq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i teraz chciałbym wam pokazać, jak utworzyć w ogóle wirtualną maszynę. Tutaj sobie ją usunę. Jedną, dobra. Jak stworzyć wirtualną maszynę i to będzie taki krótki poradnik, nie będę tak się wydłużał, rozciągał tam, a tak po prostu na szybciora. I tylko opowiem, co to jest wirtualna maszyna. No, po nazwie, no co to jest wirtualny komputer, który tylko ci z twojego kompa wyciąga RAM i trochę pamięci, nie wiem, trochę jeszcze procesora żyłuje, ale to tam miesza. Tak, na starszych komputerach, takich jak, nie wiem, <laughs> 8 lat ma, no to lepiej tego nie próbować. Minimum 5 lat, żeby miał, znaczy minimum. Po prostu najlepiej, żeby tyle miał. A dobra, tam. Już nie będę tam <laughs> wydłużał. Dobra. Żeby zrobić wirtualną maszynę. Musimy w ogóle już chciałem, żeby utworzyć to. Wchodzimy na internet, VirtualBox, download, wpisujemy, tu wchodzimy. Mam wolny internet oczywiście, pliki do pobrania, czy tam download, bo ja tutaj mam translatora włączonego. O, i tutaj host Windows klikamy, ściąga wam się. I tam będzie jakieś tam ostrzeżenie, to trzeba zaznaczyć, żeby ok, to nic nie stanie się. Nie wiem, co tam, coś strasznego, nie wiem, jeszcze nawet się boję, że coś mi z komputerem zrobi, ale dobra. Nic nie ten się zrobiło i mam wszystko ok, jest. Dobra, jak weźmiemy sobie, <laughs> tutaj mam <laughs> trochę dużo już tego sobie utworzyłem, bo ja mam tu już z 5 miesięcy. I dobra, wpiszcie w komentarzach, jakiego Windowsa chcecie kolejnego, czy tam nawet Linuxa. Najpierw to rozpoczniemy od jednego z starszych Windowsów, czyli Windows 3.1. W tym celu klikamy nowa. Nazywamy sobie byle jak tak naprawdę. Microsoft Windows, ale to będzie automatycznie, że Windows 7 64 bit i wybieramy Windows 3.1 i to jest najstarszy Windows, który w ogóle wspiera VirtualBox, tak to przez dyskietki i na przykład Windows 1.0 to przez dyskietki trzeba odpalać i tu klikamy dalej, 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 dalej. A, utwórz tam było na końcu, dobra. I mamy.
Teraz trzeba kliknąć ustawienia, bo to nie tak, że odpalasz, no to zobaczycie to, odpalimy i myślicie, że w ogóle instalator to się uruchomi, ale nie, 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 trzeba obraz dysku, bo jak widzicie, wyskoczy wam błąd. Trzeba to wyłączyć, wyłącz maszynę, ok, dobra. Trzeba mieć najpierw, żeby zainstalować Windowsa 3.1, musimy mieć najpierw system DOS. To jest taki system nie graficzny, tylko taki jakby edytor, tak teraz strasznie to wygląda, jakbyśmy w CMD operowali. No właśnie, to jest bardzo podobne. No zobaczcie. O, to jest bardzo podobne. Zaraz zobaczycie zresztą. I tam w linku może umieszczę, może nie, to sobie wyszukacie w internecie. To już naprawdę nie wiem. <laughs> Dobra. Bierzemy ustawienia, pamięć i kontroler floppy, czyli dyskietki. Tutaj klikam na to i klikamy tutaj i wybieramy. Tutaj nie będzie, bo ja już mam dawno i często instalowałem DOSa, więc po prostu close disk file, o tutaj klikamy i widzicie, na przykład ja sobie to zapisałem na pulpicie i tutaj mam i wybieramy set disk 1, bo to jest dysk setupowy. Klikam OK, uruchom, czekamy i wam się uruchamia i proszę bardzo, już nie ma tego błędu fatalnego. I widzicie, już jest instalator. Klikam Enter, Enter, Enter. Formatuje się dysk, Enter, Enter i urządzenia klikam tutaj. A w ogóle wezmę tu na pełny ekran i trochę to powiększę. Tutaj widok też można w pełny ekran, no ale nie, bo po prostu i weźmiemy może sobie 150. Dobra, już jest to trochę większe. Dobra, klikam urządzenia. Jak nas poprosi o dysk 2, to klikamy urządzenia, stację dyskietek i wybieramy sobie dysk 2. Ja tutaj mam zapisane, ale wam pokażę jeszcze raz, że tutaj też można tak, jakbyście nie mieli, bo pewnie pierwszy raz, bo to jest poradnik dla początkujących. I klikam Enter i szybkość instalowania to zależy od komputera. Ja mam bardzo szybki komputer, więc a jak macie na przykład z dyskiem HD, ja mam SSD NVMe, więc tam Nie tam. Więc to jest bardzo wielka różnica, a jak macie HDD, no to może troszeczkę potrwać, ale to spokojnie to. Dobra. Klikam ponownie, close disk file, dysk 3, otwórz, enter. I teraz prosi nas, żebyśmy usunęli wszystkie dyskietki. O, usunęliśmy, jeszcze sobie sprawdzę, dobra. Więc tak miałem, że kliknąłem, a się nie kliknęło. Dobra, enter, enter i mamy MS-DOSa. Dobra, jest wszystko, widzicie, na przykład można komendę dir, ona tutaj pokazuje, co mamy w ogóle. Dobra. Teraz musimy zainstalować sterownik na napęd DVD. Oczywiście ten wirtualny, bo przecież mam tutaj napęd DVD na USB, bo tam nie mam w kompie, bo mam nowy komputer i to nie jest tak, że po prostu ja z płyty to robię, nie. Po prostu tak. I widzicie, to trochę wygląda też jak... O, też polecam. No trochę to podobne to jest w ogóle. Dobra. Tak, teraz musimy to zainstalować. Bo inaczej w ogóle, bo ja mam .iso, czyli rozszerzenie na płytę CD i w ogóle to mi nie pójdzie. Na przykład jak wpiszę D dwukropek, to w ogóle nie pójdzie. Więc musimy, a co ja robię? Musimy to zainstalować sterownik. Klikam stację dyskietek i wybieramy. Tutaj mam sterownik CD dla dos.img, bo img to znaczy, że dyskietka. I wpisujemy A dwukropek i mamy. Teraz wpisujemy setup.bat. Nie wiem czy... O, dobra. I zobaczymy, czy będę musiał restartować, ale chyba nie. O, tu sobie już od razu usunę. Teraz bierzemy napędy optyczne. Close a disk file i mamy tutaj Windows 10 wersja polska. To był pierwszy system. Nie, chyba 3.0 był pierwszy system. To w ogóle była wersja polska. Dobra. Musimy teraz wpisać D dwukropek. No i co? Nie ma. Muszę zrestartować. No chyba muszę, no dobra. W tym przypadku plik, nie, maszyna i zaraz to nie wiem, dlaczego to jest zrestartowanie.
Ten, dobra. Coś tam mieli, coś tam mieli. O, widzicie, disk driver i coś tam, coś tam. Dobra. A dwu... Nie. D dwukropek. O, widzicie, mamy. Teraz setup bez bat. Czekaj, jeszcze sprawdzę, bo... Dobra. O, jest głos, fajnie, bo nagrywałem wcześniej w ogóle bez głosu, a kurde, tak się przy tym. Dobra. Klikamy Enter. Enter. Zmieniam. Co to jest takie zbugowane? Główny układ klawiszowy. Nie wiem, o co chodzi. Amerykański. <laughs> Dobra. Tutaj polski programista. Dobra. Tak. Tak. Imię i nazwisko. Byle co. A w ogóle to już można myszką i trzeba tutaj kliknąć na to. W ogóle mamy, i trochę to dziwne jest takie spowolnione. I żebyśmy chcieli wyjść z tego, to klikamy prawy kontrol, prawy, nie lewy. No zobaczymy. O, lewy to nie działa, ale prawy to już mamy. Dobra. Dalej, my nie chcemy zmieniać i zainstaluj. Ok. Bez samouczka. I musimy wszystkie dyskietki usunąć. <laughs> W tym napęd, bo wcześniej to chyba nie było napędów odtwarzacza, były, ale tylko rzadko używane. Musimy wszystko wyjąć i uruchom ponownie system. I zobaczcie, tutaj najpierw DOS się włącza, ale jak wpiszę komendę win, to enter i widzicie, mamy. A co to kurde? Jest gówno. Nie powinno tego być. Dobra, tam mamy to. I zobaczcie. <laughs> Ja mam Windowsa 10. Zobaczcie, jak to wygląda. A to jest Windows 3.1. No co to jest w ogóle? Dobra. Dopiero trochę podobnie wygląda Windows 90. Trochę. Windows 95 do Windowsa 98. Nie, do Windowsa 10, bo troszeczkę podobnie wygląda. Już jest pasek zadań i pulpit to wielki folder. Tak. I to jest cały Windows. Nie wiem, co można było robić. A tu mamy gry. Pasjansa możemy sobie pograć, ale ładne. Dobra, tam aż tak nie umiem grać w pasjansa. Saper. Nie umiem w to grać. Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzach, jak chcecie gra, bo ja w ogóle nie... O, i zdechło mi się. Dobra. Zamknij.
I co tu mamy? Mamy Painta? Coś podstawowe, coś. Auto start, aplikacje, akcesoria. O, Paint, dobra jest. O. I podobno w Windowsie 1.0 był Paint. Nawet nie było Worda, tylko był Paint. Ale on w ogóle nie był kolorowy, że na przykład niebieskiego czy tam różowego nie mogliśmy. Czy tam, tylko na czarno to było. Tylko tak mogliśmy na przykład. Czekaj. Weźmiemy sobie nowy. Nie chcemy zapisywać. Na przykład sobie narysuję logo. Nie wiem, jak się. Tak. A trudno się myszką rysuje. Co to jest jakiś but? Dobra. Kurde. Gówno z tego Painta, dobra. Więc to chyba wszystko. Tam <laughs> sami sobie odkryjcie, bo sam nie wiem z tego. O, notatnik nawet jest fajnie. Było right jakiś. Dobra. To z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.